Jesteśmy wystawcą bardzo stałym targów Plastpol, w zasadzie od zarania dziejów, od początku. Prezentujemy w tym roku małą, kompaktową linię o bardzo uniwersalnym zastosowaniu do regranulacji szerokiego spektrum różnych surowców, od poliolefin po techniczne surowce jak poliamid, poliwęglan z wypełnieniami, z dodatkami. Komu dedykujemy tą linię? Wszystkim dużym firmom, które we własnym zakresie chciałyby zawrócić surowiec, własny surowiec. Zalety tej linii to przede wszystkim uniwersalność podania materiału wsadowego w każdej w zasadzie postaci, czy to zlep, czy to folia, czy to ścinki folii. Taki możemy podać do komory tnącej, bo ta linia wyposażona jest właśnie w kruszarkę, a nie standardowo w zagęszczarkę, czy też w lej zasypowy. Bardzo zaawansowana konstrukcja układu plastyfikującego o dużych możliwościach homogenizacji. Jesteśmy na rynku od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, więc w zeszłym roku mieliśmy okrągłą rocznicę, dwudziestopięciolecie. Specjalizujemy się w produkcji wytłaczarek, linii do, wy-, do wytłaczania, przede wszystkim linii do granulacji, a także linii produkujących wszelkiego rodzaju elementy, czy to profile, czy rury. Bazujemy na podzespołach renomowanych europejskich marek, oferując klientowi, zapewniając najwyższą jakość. Poświadczyć to możemy również certyfikatem T Ü V, o który postaraliśmy się w zeszłym roku. Także mamy dwie nitki typoszeregowe, które produkujemy również w certyfikacie T Ü V.
Dzień dobry. Ekochem to nie tylko maszyny, ale również tworzywa e, sztuczne. Jesteśmy, e, jak wspominała Monika, polskim producentem elastomerów termoplastycznych oraz e, wysokojakościowych dodatków do produkcji e, tworzyw sztucznych. Nasze produkty mają zastosowanie w branżach takich jak automotive, branża opakowaniowa czy budowlana. W naszej firmie staramy się stawiać na innowacyjność, na wysoką jakość produktów oraz na dopasowanie oferty pod indywidualne potrzeby klienta.
W tym roku wydaje mi się, że bardzo owocne targi, to oczywiście jest drugi dzień targowy, więc jeszcze trochę za szybko, żeby robić podsumowanie. Niemniej jednak bardzo dużo klientów dzisiaj, bardzo konkretne zapytania. W ogóle rynek się e, troszeczkę zmienia, kiedyś bardziej kurtuazyjnie, dzisiaj klienci przyjeżdżają po konkretne rozwiązania, krótko, szybko, ale na temat. E, więc myślę, że będzie bardzo owocnie. Tak zresztą jak z, w zeszłym roku złapaliśmy kilka fajnych kontraktów po targach Plastpol, więc e, warto. Tak jak powiedziałam, jesteśmy wiernym wystawcą i myślę, że nie zejdziemy z tej drogi.
Najbliższe targi, na których firma Ekochem będzie się wystawiała, to duża impreza targowa, targi K w Düsseldorfie. Tam serdecznie naszych klientów zapraszamy, gdzie będziemy też przedstawiać najnowsze rozwiązania, które, które chcielibyśmy zaoferować naszym klientom.